W wieku zaledwie 34 lat Ida Nowakowska zdecydowała się przerwać milczenie. W sposób spokojny, ale jednocześnie pełen napięcia wyznała coś, czego nikt się nie spodziewał. Jest w ciąży i to z dzieckiem swojego życiowego partnera, o którym przez długi czas mówiła niewiele, niemal nic. Ta wiadomość natychmiast wstrząsnęła opinią publiczną. Nie tylko dlatego, że Ida zawsze umiała strzec swojej prywatności, lecz także dlatego, że wokół jej życia uczuciowego przez lata narosło wiele pytań, niedopowiedzeń i cichych spekulacji. Dlaczego właśnie teraz zdecydowała się ujawnić tę prawdę? Co sprawiło, że przełamała barierę, którą tak długo konsekwentnie budowała? I przede wszystkim, kim jest mężczyzna, z którym dzieli ten najbardziej intymny, najważniejszy moment życia? W tym wideo przyjrzymy się temu wszystkiemu z bliska. Cofniemy się do chwil, które poprzedziły decyzję o ujawnieniu sekretu. Zajrzymy za kulisy jej codzienności, tej, której kamery nigdy nie pokazywały. Odkryjemy, jak wyglądała jej droga do macierzyństwa, pełna niepewności, wzruszeń i wewnętrznych zmagań. Czy to wyznanie odmieni sposób, w jaki widzimy Idę? A może dopiero teraz poznamy jej prawdziwe oblicze, kruche, ludzkie, piękne w swojej szczerości? Jeśli chcesz dowiedzieć się, co naprawdę wydarzyło się w życiu jednej z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd polskiej telewizji, dlaczego jej decyzja ma tak ogromne znaczenie i jakie emocje kryją się za tym cichym, ale przełomowym wyznaniem, zostań z nami do końca. Ta historia dopiero się zaczyna. Kiedy Ida ujawniła swoją ciążę, nie zrobiła tego w głośnym wywiadzie ani w błysku fleszy. To była fotografia pozornie zwyczajna, a jednak natychmiast określona przez media jako bomba dnia. Na zdjęciu, które opublikowała w swoich mediach społecznościowych, widać było ciepłe światło poranka, delikatnie rozproszone na tle jej mieszkania. A jednak to nie tło zwróciło uwagę fanów, lecz dłoń Idy ułożona subtelnie na brzuchu i jej spojrzenie, jakby spokojniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Internauci dopatrywali się w nim czegoś, co do tej pory rzadko pokazywała, czystej, nieukrywanej radości. Tuż pod zdjęciem pojawiło się krótkie zdanie: czas na prawdę. Nic więcej, a jednak wystarczyło, by wywołać lawinę pytań. W przestrzeni publicznej natychmiast rozpoczęto analizę każdego jej wcześniejszego wystąpienia. Nagle wszyscy zaczęli zauważać sygnały, które przez miesiące, a może i lata, wydawały się przypadkowe. W pamięci widzów odżyła scena z jednego z programów telewizyjnych, gdy Ida, już wtedy w nieco luźniejszej sukience, na chwilę zatrzymała rękę przy brzuchu, jakby w odruchu ochrony. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś to nagranie krążyło w sieci z podpisem: to był ten moment. Podobnie jej milczenie podczas jednego z wywiadów, gdy zapytano o plany rodzinne. Uśmiechnęła się tylko delikatnie i powiedziała: nie wszystko w życiu trzeba tłumaczyć. Niektóre rzeczy dojrzewają w ciszy.
Nikt nie spodziewał się, że za tymi słowami ukryta była najbardziej osobista prawda, którą dopiero teraz była gotowa ujawnić. Równie głośnym echem odbiło się jedno z jej wystąpień sprzed kilku tygodni, gdzie opowiadała o przerwach w pracy i potrzebie złapania oddechu. Dziennikarze interpretowali to jako zmęczenie tempem życia. Dziś wiemy, że chodziło o coś więcej, o troskę o nowe życie rozwijające się pod jej sercem. Osoby z najbliższego otoczenia przyznały później anonimowo, że Ida od dłuższego czasu starała się ograniczać intensywne projekty, choć na zewnątrz wciąż była pełna energii. Było coś innego w jej oczach, wspomniała jedna z koleżanek z planu, jakby niosła w sobie tajemnicę, ale szczęśliwą. Największym zaskoczeniem okazało się jednak to, że Ida, tak konsekwentnie unikająca rozmów o swoim życiu uczuciowym, tym razem nie tylko potwierdziła ciążę, lecz również podkreśliła, że dziecko jest owocem miłości, którą chroniła przed światem przez długi czas. Nie podała nazwiska partnera, ale jej słowa pełne ciepła i pewności zdradzały więcej niż publiczne deklaracje. To właściwy moment. Dla mnie, dla nas, dla tego maleństwa. To nas było jak zapalnik dla mediów i fanów, którzy natychmiast zaczęli odnajdywać wszystkie wcześniejsze ślady obecności tego tajemniczego mężczyzny. Sylwetka stojąca za Idy w jednym z nagrań zza kulis, męska dłoń pojawiająca się w krótkim ujęciu w jej relacjach, niepodpisany bukiet kwiatów, który kiedyś pokazała, mówiąc tylko za dużo szczęścia, żeby je opisać. Wszystkie te elementy, które kiedyś wydawały się drobnymi detalami, dziś tworzyły spójną, niemal filmową narrację. I choć Ida nadal nie odkryła tożsamości partnera, jej otwartość pozwoliła zobaczyć w niej nie tylko gwiazdę, lecz kobietę, która przeszła długą drogę do momentu, w którym odwaga spotkała się z miłością. A przecież to dopiero część historii. Za kulisami kryją się jeszcze fakty, emocje i decyzje, które mają o wiele głębsze korzenie, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Kiedy emocje wokół jej nagłego wyznania zaczęły nieco opadać, opinia publiczna ponownie skierowała wzrok na to, co zawsze stanowiło fundament jej obecności w świecie mediów. Twórczość, talent i droga, która uczyniła z niej jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Bo zanim Ida stała się symbolem prywatności i tajemnicy, była przede wszystkim artystką o niezwykłej determinacji, którą widzowie pokochali za autentyczność i niepowtarzalny styl. Jej historia na ekranie zaczęła się wiele lat temu, kiedy jako młoda dziewczyna o nieprzeciętnym talencie podbiła serca widzów programem You Can Dance. Wtedy jeszcze nikt nie przewidywał, że to właśnie ten moment stanie się dla niej trampoliną do kariery, która z czasem nabierze tempa, koloru i głębi.
Jej występy zapadały w pamięć. Dynamiczne, pełne emocji, a jednocześnie precyzyjne, jakby ruch był jej naturalnym językiem. Widownia widziała w niej coś więcej niż uczestniczkę. Widziała przyszłą ikonę. To właśnie autentyczność, którą prezentowała na scenie, sprawiła, że telewizja zainteresowała się nią jako prowadzącą. Niedługo później pojawiła się w Pytaniu na śniadanie, gdzie wniosła zupełnie nową energię. Ciepło, spontaniczność i niepowtarzalny urok, dzięki któremu rozmówcy otwierali się przed nią łatwiej niż gdziekolwiek indziej. Każdy jej wywiad, każdy dialog z gośćmi niósł w sobie lekkość, której brakuje wielu prowadzącym. Widzowie czuli, że jest sobą, bez filtrów, bez gry, bez sztuczności. Kolejnym przełomem była jej obecność w The Voice Kids. Tutaj Ida nie tylko prowadziła program, stała się częścią emocjonalnego świata młodych talentów. Widzowie często wspominają momenty, gdy stała za kulisami, wspierając dzieci w ostatnich sekundach przed wyjściem na scenę. To były sceny, które zdobywały serca milionów. Ida pochylona, trzymająca małą dłonią w swojej większą, mówiąca: oddychaj, dasz radę, to jest twój moment. Te obrazy już wtedy tworzyły legendę jej postaci. Jedną z najbardziej kultowych scen związanych z jej karierą był jednak występ podczas Eurowizji Junior, który prowadziła z pełną gracją i profesjonalizmem, zaskakując nawet tych, którzy sądzili, że wiedzą, na co ją stać. Tysiące komentarzy w internecie chwaliły jej elegancję, spokój i ciepły sposób bycia, który przełamywał chłód telewizyjnej sceny. To właśnie wtedy po raz pierwszy zaczęto określać ją mianem najbardziej naturalnej twarzy polskiego ekranu. Choć wielu kojarzy ją przede wszystkim z telewizją, niewielu zdaje sobie sprawę, że Ida ma także bogatą historię związaną z teatrem i filmem. Jej występy w amerykańskich produkcjach, jeszcze z czasów, gdy mieszkała w Los Angeles, pokazały, że nie jest jedynie prezenterką, ale artystką o szerokim wachlarzu umiejętności. Grała w musicalach, tworzyła choreografię, pracowała z ludźmi, którzy później budowali największe hollywoodzkie projekty. To były doświadczenia, o których przez lata mówiła bardzo oszczędnie. Może dlatego, że każde z nich niosło w sobie wspomnienie drogi, pełnej wyrzeczeń i momentów zwątpienia. A jednak to właśnie one ukształtowały ją jako osobę, która dziś potrafi z równą pewnością prowadzić wielkie wydarzenia, jak i zachować intymność najważniejszych chwil swojego życia. Jej talent, nieprzerysowany, nienachalny, a jednocześnie wyrazisty, sprawił, że widzowie przez lata czuli z nią prawdziwą więź. I właśnie dlatego jej obecne wyznanie nabiera tak ogromnej mocy. Bo ta historia nie dotyczy jedynie ciąży, ona dotyczy kobiety, która od zawsze łączyła świat sceny z własną wrażliwością, często ukrywaną pod uśmiechem, a teraz pozwala światu zajrzeć odrobinę głębiej. A to, co wydarzyło się w kulisach jej drogi zawodowej, to dopiero preludium do tego, co skrywa dalsza część opowieści.
Zanim jednak Ida stała się rozpoznawalną twarzą telewizji, zanim jej nazwisko zaczęło pojawiać się na afiszach i w nagłówkach portali, jej życie wyglądało zupełnie inaczej. Wczesne lata były jak surowy szkic, pełen trudnych momentów, cichych łez i małych zwycięstw, które dopiero z czasem nabrały znaczenia. Bo choć dziś postrzega się ją jako osobę silną, pewną siebie i uśmiechniętą, jej dzieciństwo dalekie było od beztroski. Urodziła się w Warszawie, w domu, który nosił ślady zmagań codzienności. Ojciec, artysta z głową pełną pomysłów, często walczył z niestabilnością zawodową. Mama, cicha, ale niezmiernie oddana, próbowała utrzymać rodzinę w równowadze, która co chwilę się chwiała. Ida dorastała w atmosferze nieustannych zmian, przeprowadzki, projekty ojca, które raz zapowiadały sukces, a innym razem kończyły się bolesnym rozczarowaniem, wieczory, podczas których przy kuchennym stole toczyły się rozmowy o rachunkach i niepewnej przyszłości. A mimo to w domu panowała jedna stała wartość – sztuka. To ona była jak światło, które nigdy nie gasło nawet wtedy, gdy realność stawała się zbyt ciężka. Ida od najmłodszych lat chłonęła muzykę, teatr i taniec jak powietrze. Wspominała kiedyś, że pierwszą sceną była dla niej niewielka przestrzeń między stołem a starym fotelem, gdzie jako kilkuletnia dziewczynka wystawiała miniaturowe spektakle dla rodziców. Nikt wtedy nie przypuszczał, że te małe przedstawienia będą pierwszym krokiem na drodze do jej przyszłej kariery. Trudności zaczęły się potęgować, gdy Ida dorastała. Rówieśnicy widzieli w niej inną, zbyt poważną jak na swój wiek, zbyt wrażliwą, zbyt skupioną na marzeniach, których nikt nie rozumiał. W szkole często czuła się obca, jakby jej miejsce znajdowało się gdzieś indziej, poza murami klas i korytarzy pełnych śmiechu, który nie zawsze był życzliwy. Nieraz wracała do domu ze ściśniętym gardłem, zastanawiając się, dlaczego jej świat tak bardzo odbiega od świata innych dzieci. Rodzice, choć zmagali się z własnymi problemami, starali się być oparciem. Jednak rodzina zmieniła się na zawsze w chwili, która później stała się jednym z fundamentów jej wrażliwości. Śmierć starszego brata Marka. Wstrząs, jaki przeszedł przez dom, był bardziej niszczący niż wszystko, co przeżyli wcześniej. Ida miała wtedy zaledwie 9 lat, a jej dzieciństwo zostało brutalnie podzielone na przed i po. Strata tak wielka, tak niewytłumaczalna sprawiła, że zaczęła patrzeć na świat z nieco inną powagą, której rzadko można oczekiwać od dziecka. W domu częściej panowała cisza, a ona nauczyła się czytać emocje rodziców nie po słowach, lecz po spojrzeniach, po drżeniu dłoni, po nieobecnej minie mamy siedzącej wieczorami przy kuchennym oknie. To właśnie w tym czasie taniec stał się jej bezpiecznym schronieniem. Każdy ruch, każde ćwiczenie, każda minuta spędzona w sali była jak ucieczka od bólu, ale również krok w stronę tworzenia czegoś nowego.
Zaczęła trenować intensywniej niż inni rówieśnicy, często zostając po zajęciach, czasem ćwicząc samotnie, gdy wszystkie światła w budynku były już wygaszone. Instruktorka, która szybko dostrzegła jej determinację, mówiła później, że Ida miała to coś, nie tylko talent, ale też wewnętrzny ogień, który kazał jej iść dalej, mimo że życie wielokrotnie próbowało ją złamać. To właśnie te trudne lata ukształtowały jej siłę, tę samą, którą publiczność podziwia dziś na ekranie. A im więcej pojawiało się przeciwności, tym bardziej Ida utwierdzała się w przekonaniu, że sztuka jest nie tylko pasją, ale koniecznością, drogą, dzięki której mogła przeżyć to, co dla wielu dorosłych byłoby zbyt ciężkie. I choć jej dzieciństwo było pełne cieni, to właśnie one nadały intensywności światłu, które później rozbłysło z taką mocą w jej życiu. Choć jej dzieciństwo było pełne cieni, a droga zawodowa wymagała determinacji większej niż wielu mogłoby unieść, to w życiu prywatnym Ida zawsze szukała jednego – spokoju. Nie luksusu, nie głośnych okładek, nie spektakularnych historii, ale miejsca, w którym mogłaby być po prostu sobą. I właśnie dlatego jej prywatność przez lata pozostawała jak zamknięty ogród, do którego tylko nieliczni mieli klucz. Mówi się, że Ida nigdy nie traktowała domu jak imponującej przestrzeni do pokazywania przed światem, ale jak przystań, w której gromadzi się światło, wspomnienia i zapachy codzienności. Jej mieszkanie, położone w spokojnej części Warszawy, z dala od medialnego zgiełku, było miejscem, którego nie fotografowano na Instagramie, nie opisywano w wywiadach. Było przestrzenią, w której na parapecie zawsze stała świeca, a na kuchennym stole leżała otwarta książka. Nie było tam nic krzykliwego, ale wszystko było prawdziwe. Kiedy w jej życiu pojawił się partner, którego tożsamość Ida długo chroniła przed ciekawskimi spojrzeniami, wielu zastanawiało się, co sprawiło, że akurat jemu pozwoliła wejść do swojego zamkniętego ogrodu. Ci, którzy znali ich oboje, mówili później, że nie była to burzliwa historia rodem z tabloidów. Przeciwnie, zaczęła się bardzo cicho, od rozmów, które przeciągały się do późnych godzin, od gestów, które nie potrzebowały słów, od obecności tak naturalnej, jakby była tam od zawsze. Wspólne życie, które zbudowali, nie miało nic wspólnego z celebrycką narracją. Ich dom wypełniały rytuały codzienności. Sobotnie śniadania, długie spacery, cicha muzyka sącząca się z głośników, a czasem śmiech, który rozbrzmiewał jak echo ulgi po latach nieustannego biegu. To właśnie tam, w miejscu, o którym Ida prawie nigdy nie mówi publicznie, dojrzewała decyzja o rodzicielstwie. Choć przez lata unikała rozmów o dzieciach, w jej bliskim otoczeniu mówiło się, że Ida nosi w sobie ogromną czułość, która rzadko znajduje ujście na scenie. I kiedy w końcu zaszła w ciążę, wiele osób z jej kręgu wspominało, że zmieniła się nie tyle wizualnie, ile w sposób, w jaki patrzyła na świat.
Jakby każdy poranek był pełniejszy, a każdy oddech spokojniejszy. Sąsiedzi, ci, którzy mieszkali kilka pięter niżej, opowiadali później, że często widywali ją na balkonie z kubkiem herbaty, zatopioną w myślach, ale z delikatnym uśmiechem. Nie celebryckim, nie wyreżyserowanym, lecz zwykłym, codziennym, takim, który pojawia się, gdy ktoś odkrywa nową formę szczęścia. W jej domu zaczęły pojawiać się drobne zmiany. Książki porad dla przyszłych rodziców, małe pudełka z ubrankami, kołderka kupiona dużo wcześniej, niż ktokolwiek by się spodziewał. Przyjaciele mówili, że Ida długo nie mogła uwierzyć w to, co nadchodzi, jakby ciąża była cudem, który trzeba trzymać przy sercu i chronić przed światem. O partnerze mówiła niewiele, ale kiedy już to robiła, jej głos stawał się miękki, jakby w tych kilku słowach mieściło się coś więcej niż tylko informacja. Spokój. To właśnie to słowo powtarzała najczęściej. Spokój, który wprowadził do jej życia. Spokój, który stał się fundamentem ich relacji. Spokój, dzięki któremu mogła odważyć się na krok, o którym kiedyś mówiła, że zrobi go, kiedy poczuje, że świat przestanie krzyczeć. Jej życie prywatne nigdy nie było historią pełną skandali. Było raczej mozaiką drobnych chwil, z których każdy miał wartość tylko wtedy, gdy nikt nie patrzył. A jednak dziś, w obliczu jej wyznania, te wszystkie chwile układają się w narrację, której publiczność nie znała wcześniej. Narrację o kobiecie, która odnalazła wreszcie własne miejsce, własną rodzinę, własne światło. I właśnie w tym świetle kryje się kolejny rozdział. Głębszy, bardziej osobisty, niosący w sobie coś jeszcze, co dopiero zaczyna wychodzić na powierzchnię. Życie Idy, choć dziś kojarzone z telewizją i eleganckimi występami na scenie, zawsze było zbudowane na niezwykłej mieszance wrażliwości, dyscypliny i doświadczeń, które ukształtowały ją o wiele wcześniej, zanim zobaczyła pierwszą kamerę. Jej biografia, pełna zakrętów, decyzji podejmowanych pod prąd i chwil, w których musiała zaufać wyłącznie własnemu sercu, to opowieść, którą niewielu zna w pełnej formie. Urodzona 7 grudnia 1990 roku w Warszawie, przyszła na świat w rodzinie, w której sztuka była obecna jak tlen. Jej ojciec, dziennikarz i pisarz, zaszczepił w niej miłość do opowieści, do słów, które budują świat, a także do odwagi stawiania trudnych pytań. Matka, kobieta ciepła i jednocześnie wymagająca, uczyła ją wytrwałości i szacunku dla swojej drogi, nawet jeśli ta droga nie zawsze była prosta. Od najmłodszych lat Ida była dzieckiem ruchu. Pierwsze zajęcia taneczne pojawiły się w jej życiu nie z powodu ambicji rodziców, lecz dlatego, że w pewnym momencie domowe cztery ściany stały się dla niej zbyt ciasne na to, co czuła. Zaczęła trenować balet, potem taniec współczesny, później techniki, które wykraczały poza granice klasycznego wykształcenia. Już jako nastolatka wiedziała, że taniec to nie tylko hobby, to sposób oddychania. Dlatego decyzja o wyjeździe do Stanów Zjednoczonych nie była dla niej kaprysem, lecz naturalną konsekwencją tamtego głodu rozwoju.
Miała zaledwie kilkanaście lat, gdy po raz pierwszy znalazła się w Nowym Jorku, w mieście, które jednych przytłacza, a innych budzi do życia. Dla niej stało się drugim domem. Przyjęła ją jedna z najbardziej prestiżowych szkół artystycznych, a codzienność szybko zamieniła się w dyscyplinę. Poranne treningi, zajęcia, egzaminy, występy, oddech łapany między kolejnymi próbami. W tym czasie zaczęła występować także w amerykańskich projektach filmowych, często w rolach epizodycznych, które jednak dawały jej bezcenne doświadczenie. Zderzenie z profesjonalnym światem rozrywki sprawiło, że już jako młoda dziewczyna wiedziała, jak wygląda presja, rywalizacja, niepewność i momenty, w których trzeba zacisnąć zęby, choć nikt tego nie widzi. Po powrocie do Polski jej kariera zaczęła rozwijać się z prędkością, która zaskoczyła nawet ją. Najpierw taniec, potem telewizja, wreszcie początki pracy przed kamerą. Jej energia przedłużała się na wszystko, czego dotknęła. Od występów scenicznych po prowadzenie dużych programów, które oglądała cała Polska. Ale jej biografia to nie tylko mapa zawodowych osiągnięć, to również historia kobiety, która uczyła się życia w kilku kulturach jednocześnie. USA dały jej wolność, Polskę nosiła w sercu, a podróże, które odbywała już jako dorosła, wyposażyły ją w świadomość, że świat nie ma jednego dźwięku ani jednego rytmu. Dlatego jej sposób mówienia,